Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
To jedna z najbardziej niesamowitych postaci w naszej historii, która niby jest powszechnie szanowana, ale z drugiej strony mało komu chce się zagłębiać dokładniej w jej żywot. A wielka szkoda, bo wiąże się z nim wiele naprawdę fajnych ciekawostek. Przede wszystkim, jak to się stało, że królem Polski została dziewczyna i to jeszcze z obcego kraju. No a poza tym, kto ją chciał porwać i dlaczego? Jak udało jej się okiełznać litewskiego niedźwiedzia? I czy to prawda, że bez jej wkładu wcale pod Grunwaldem nie poszłoby tak łatwo, a to tylko kilka fajnych elementów z jej życia, które wcale nie było tak pobożne, jak mogłoby się wydawać. Zresztą sprawdźcie sami. Już teraz w historii bez cenzury poznajcie Jadwigę, naszego króla w spódnicy. Prawda jest taka, że Jadwidze nikt na początku nie wróżył jakiejś spektakularnej kariery, a na pewno nie taką, jaką w końcu zrobiła. Ale okej, nie uprzedzajmy faktów. Nawet jej rodzice nie wróżyli jej wielkiego sukcesu, chociaż byli królewską parą na Węgrzech, a jej ojciec, Ludwik Wielki, był jednym z ich najważniejszych, największych władców i dorabiał przy okazji jako król Polski, ale o tym sobie jeszcze zdążymy opowiedzieć. W każdym razie nawet właśni rodzice nie przewidywali, że Jadwiga zrobi wielką karierę do tego stopnia, że nikt na dworze nie pofatygował się nawet, żeby zapisać jej datę urodzin. I to nie chodzi tylko o dzień czy miesiąc. Roku nawet nikt nie zapisał, ale z drugiej strony nie ma się co dziwić. Zabrzmi to strasznie, ale takie były czasy. Nie dość, że urodziła się dziewczyną, to jeszcze była trzecią córką. No i faktycznie szanse na zrobienie spektakularnej kariery miała w teorii tak duże jak kapustka na pierwszy skład Leicester. Ale to nie tak, że totalnie ją olano. Nie, nie. Ojciec głupi nie był. Wiedział, że nawet taki niepozorny rezerwowy czasem się jednak przydaje. Kto oglądał finał Ligi Mistrzów z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, ten dobrze wie, o czym mówię. W każdym razie Jadźka rosła na naprawdę fajną dziewczynę. Chłonęła mnóstwo wiedzy, co w połączeniu z jej wyglądem, bo musimy tutaj sobie uświadomić, że miała metr osiemdziesiąt i była jedną z najładniejszych dziewczyn w ogóle w średniowieczu, no to tworzyło to naprawdę wybuchową mieszankę. Jadwiga miała dużą wiedzę, nauczyła się kilku języków, wiedziała, jak się zachować na dworze i chłonęła mnóstwo kultury, która wtedy na węgierskim dworze rozwijała się jak szalona. I w sumie warto przy tej okazji zanotować, że do nas ta europejska kultura w tym okresie trafiała właśnie przez kraj naszych bratanków.
No ale okej, zacznijmy sobie powoli tłumaczyć, jak to się stało, że dziesięcio-jedenastoletnia Węgierka została królem Polski. W tym wieku nie miała na to absolutnie żadnego wpływu, więc postawmy sprawę jasno. Swoją fuchę zawdzięczała pechowi ojca i jeszcze większemu pechowi swojej siostry. Zacznijmy od tego pierwszego czynnika. Mianowicie król Ludwik po spłodzeniu trzech córek uznał, że ze zrobieniem syna może być pewien problem, więc zaczął przygotowywać do objęcia rządów córki. Wspomnieliśmy sobie też o tym, że król Węgier był też królem Polski. To wynikało z unii personalnej, to jest w tej chwili nieważne. W każdym razie Ludwik uznał, że na węgierskim tronie posadzi jedną córkę, a na polskim drugą. Który z tych tronów był przygotowany dla Jadwigi? Prawdopodobnie żaden.
Ciężej tu o miejsce na tronie niż na pierwszy skład w Realu.
Czemu? Bo fuchy były dwie, a córki trzy. Jednak najstarsza z nich postanowiła zjechać do piachu i wtedy okazało się, że Jadwiga jest tatusiowi bardzo potrzebna. Wróćmy jeszcze na moment do tego, że Ludwik był również królem Polski. Sami Polacy czuli się takim rozwiązaniem trochę niedopieszczeni, bo Ludwik fajnie rządził na Węgrzech, a nas traktował trochę na odwal się. W związku z tym cisnęli na własnego władcę, którego Ludwik postanowił im dać właśnie w postaci Jadwigi. Jednak w wyniku różnych dyplomatycznych przepychanek ta trafiła do nas dopiero dwa lata po śmierci ojca. To mnóstwo czasu, żeby wpaść na jakiś głupi pomysł, na przykład na porwanie. Kto wpadł na taki pomysł? Gość, który miał jeszcze mniejsze szanse na zrobienie dużej kariery niż nasza dzisiejsza bohaterka parę lat wcześniej. Siemowit czwarty. Kojarzycie gościa? Nie dziwię się, że nie, bo to był książę mazowiecki, który dzisiaj nikogo nie obchodzi, a i wtedy nie było inaczej. W każdym razie wymyślił sobie, że jak zrobi Jadwidze cygański podryw, czyli po prostu porwie ją i szybko się z nią ożeni, to zostanie królem Polski. Plan nie najgorszy, ale był z niego taki dumny, że lubił się nim chwalić i powiedział o jednej osobie za dużo, a ta ostrzegła Jadwigę. No i panie Siara, czyń pan swoją powinność.
I cały misterny plan też w pizdu.
Jadwigę koronowano w tysiąc trzysta osiemdziesiątym czwartym roku na króla Polski. I właśnie, wyjaśnijmy sobie, czemu na króla, a nie na królową, jak na przykład w Anglii. Bo u nas nikt po prostu takiego etatu nie przewidział, a że z natury lubimy sobie utrudniać życie, to postanowiono rozwiązać ten problem w sposób iście posrany. Bo Jadwiga została mianowana królem, w sensie władcą, ale jej mąż miał być też królem, ale nie władcą, tylko mężem Jadwigi, która była królem. Proste? Nie. No ale co poradzę, to zresztą wcale nie koniec dziwnych urzędniczych historii. Już rok po koronacji toczyły się rozmowy między nami, Litwinami a Węgrami. Chciano stworzyć silny sojusz, którego ukoronowaniem miał być ślub naszej Jadwigi i szefa Litwinów Jagiełły. Ale Był pewien problem, bo technicznie to nasza Jadźka miała już męża, Wilhelma Habsburga, za którego została wydana, kiedy była naprawdę super mała i nikt jeszcze nie przewidział takiego obrotu spraw. Doszło nawet do takiej nieformalnej nocy poślubnej, gdzie po prostu dzieciaki, bo Wilhelm też wtedy był jeszcze mały, położono obok siebie i dogadano się, że pełną moc prawną ten ślub będzie miał dopiero wtedy, jak faktycznie zostanie skonsumowany. I Jadwiga nie wiedziała, że stanowiło to dość poważną furtkę prawną. Tak czy inaczej, później jeszcze spotkała się z młodym narzeczonym, zdążyli się polubić, wiedzieli, że będą małżeństwem, a tu łubudu, polityka zrobiła ich w bambuko. I teraz zamiast wyjść za gościa, którego polubiła, to miała zostać wydana za o dwadzieścia lat starszego poganina, o którym mówiono, że wygląda jak niedźwiedź.
No co? Niedźwiedź gorszy?
Są trzy wersje tego, co wydarzyło się krótko potem. Według pierwszej, Jadźka zrozpaczona chciała uciekać z miasta, a że drzwi były zamknięte, to próbowała wydostać się za pomocą topora. Według drugiej pobiegła płakać do kościoła, gdzie jednak sam Pan Bóg powiedział jej: Jadwiga, ogarnij się, weź to na klatę i wyjdź za Jagiełłę, żeby ratować Litwę. A według trzeciej wersji to Wilhelm próbował odbić ukochaną, ale kiedy szturm się nie udał, to zamieszkał gdzieś niedaleko i wyczekiwał na sygnał od ukochanej, który jednak nigdy nie nadszedł. Która z tych wersji jest prawdziwa? Prawdopodobnie żadna, ale jeśli już mielibyśmy jakąś wybierać, to najbliżej prawdy jest ta trzecia. W tym aspekcie, że Wilhelm faktycznie mógł oczekiwać sygnału, który nie nadszedł, bo Jadwidze z Jagiełłą żyło się nawet nieźle. Zresztą Jadwiga była już spokojniejsza, bo zanim doszło do ślubu z Jagiełłą, to wysłała do niego jednego ze swoich posłańców, żeby sprawdził, czy faktycznie jej przyszły mąż wygląda jak niedźwiedź. Kiedy ów sługa dotarł na miejsce, to Jagiełło bardzo szybko domyślił się, jakie posłaniec dostał zadanie i zabrał go ze sobą w ustronne miejsce, jakim była łaźnia, po czym bez ceregieli zrzucił z siebie wszystkie ciuchy i powiedział: oglądaj, sługo! Posłaniec się naoglądał, po czym wrócił do Jadwigi i powiedział, że w zasadzie nie ma się czego obawiać, a wręcz przeciwnie, z Jagiełły jest może niewysokie, ale niezłe ciacho.
Mości pani, donoszę, że siusiaczek malutki, za to cienki. Ich, no nic, coś za coś.
Na początku tysiąc trzysta osiemdziesiątego szóstego Jagiełło przybył do Polski, a później już szybko poszło. Najpierw przyjął chrzest, później ożenił się z Jadwigą, a wszystko po to, żeby niedługo później zostać koronowany. A później młoda para, jak to młoda para, pojechała w podróż poślubną, w czasie której nie próżnowali, ale nie mam tutaj na myśli, że intensywnie starali się o dziecko. Nie, nie. Najpierw ugasili bunt w Wielkopolsce, a później zajęli się robieniem dobrego P R-u chrześcijaństwu na nowych litewskich ziemiach.
Jadwiga nie żałowała hajsu na budowanie i wyposażanie kościołów, a jej mąż wchodził coraz mocniej pod pantofel. Nie chciał podpaść nowej małżonce, w związku z czym szybko i sprawnie zabrał się za rozprawę ze starą wiarą. Kazał zniszczyć jej symbole i wybić święte dla Litwinów do niedawna węże. To podobno Jadwiga odegrała kluczową rolę przy chrystianizacji Litwy. Zresztą gdyby było inaczej, to na jej grobie nie znalazłby się tekst, że zaniosła światło chrześcijańskiej wiary do pogan. I to podobno pod jej wpływem Jagiełło przetłumaczył na litewski Ojcze Nasz. Generalnie o Jadwidze mówi się, że była strasznie pobożna. Okej, była wierząca, ale bez przesady. Owszem, w okresie postu dawała sobie popalić, umartwiając się i nosząc włosienicę, czyli taką szorstką szmatę, czasem z drutami, której jedynym zadaniem było sprawienie bólu. No okej, co kto lubi, ale poza postem było naprawdę okej. Lubiła na przykład polować, otaczać się muzykami, więc i tańcem nie pogardziła, a poza tym uwielbiała jeść, potajemnie wpierniczała słodycze, no a poza tym wcale nie ubierała się jak zakonnica. Była młodą dziewczyną, chciała się podobać facetom, więc jakąś fajną kiecką raz na jakiś czas też nie pogardziła.
O, kochana, masz zamiar tak wyjść z zamku? Jesteś królem, a nie jakąś lafiryndą.
Jest jeszcze jeden stereotyp, który potwornie krzywdzi Jadwigę, bo wiele osób uważa, że po ślubie z Jagiełłą pokornie oddała mu władzę i nie wtrącała się do polityki. Oj, błąd! Błąd jak cholera, bo była świetnym politykiem, tylko może nie takim, który dla wielu osób staje się legendą, bo o ile jej mąż chciał wszystko najlepiej załatwić mieczem, tak nasza Jadźka stawiała na dyplomację. Jednak była w tym naprawdę dobra i rzadko kiedy udawało się wynegocjować z nią więcej, niż postanowiła dać. A najlepszym na to przykładem jest to, jak świetnie przygotowała grunt pod zwycięstwo grunwaldzkie. To nie tak, że Jadwiga odwlekała wojnę z zakonem, bo się z nimi kumplowała. Nie, nie. Sama do nich wręcz pisała, że póki żyje, zakon może być spokojny, ale jak tylko umrę, to wojna jest nieunikniona. Co więcej, łomot, jaki zakon wtedy dostanie, będzie pochodził z najsłuszniejszego wyroku Bożego. Więc pozostaje pytanie, czemu Jadwiga nie zgodziła się, kiedy Jagiełło nalegał, żeby zaatakować wcześniej? Bo była fantastycznie wyrachowana, wiedziała, że siła polskiego wojska to nie wszystko i trzeba jeszcze zadbać o sojusze. Na pierwszy ogień pogadała sobie z władcą Węgier, żeby tak się aż bardzo nie kumplował z Krzyżakami, a później wzięła się za kolejnego członka rodziny, Witolda, księcia litewskiego, który też niebezpiecznie zbliżał się do zakonu. Gdyby nie ona, to może nie byłoby tak łatwo sprać ekipy Jungingena w tysiąc czterysta dziesiątym.
Nie no, spoko. Nic wielkiego, zapomnijcie. Pewnie byście pamiętali, gdybym była chłopem. Łaski bez, hmm?
Jadwigi nie warto było drażnić, bo kiedy dyplomacja zawodziła, to potrafiła stanąć na czele wojska, z którym opanowała Ruś Czerwoną zajętą przez Węgrów. Jadźka się nie pieprzyła w ojczyźniane sentymenty, była królem Polski i to o jej interesy dbała w pierwszej kolejności. Jednak nasza bohaterka była nie tylko świetnym dyplomatą, która raz na jakiś czas lubiła sobie o coś zawalczyć. Nie, nie, miała też ogromny wpływ na naszą edukację, bo to ona tchnęła nowe życie w Akademię Krakowską, założoną przez Kazimierza Wielkiego, ale która już ledwo wtedy zipała. Na jej wyposażenie i odnowienie Jadwiga w swoim testamencie przeznaczyła tyle kasy, że można by za nią kupić dwadzieścia kamienic w Krakowie. Opłacało się? Jak najbardziej, bo w ten sposób stworzyła fundament pod jedną z najważniejszych europejskich uczelni, Uniwersytet Jagielloński, na którym później studiował między innymi Mikołaj Kopernik. A czemu to zrobiła? Bo doskonale wiedziała, że bez wykształconych ludzi u władzy żaden kraj daleko nie zajdzie.
No przepraszam, ale nie znam carycy. Jedyną, którą znam, to Katarzyna.
Katarzyna. A może pan podać nazwisko?
Katarzyna Wielka.
No co w tym śmiesznego?
Wszystko układało się świetnie, jednak było średniowiecze i fakt, że Jadwiga dobrze sobie radziła z zarządzaniem, nie miał aż tak wielkiego znaczenia, bo była dziewczyną i jej najważniejszym zadaniem było wydanie na świat następcy tronu. Presja była coraz większa i Jagiełło coraz częściej odwiedzał ją w sypialni, aż w końcu w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym dziewiątym roku na świecie pojawiła się ich córka, która w przyszłości miała stać się dziedziczką trzech państw, czyli jedną z najpotężniejszych osób w Europie. Jagiełło cieszył się jak szalony, zapraszał na chrzciny kogo tylko mógł, włącznie z samym papieżem, ale niestety życie, a bardziej śmierć, miała inne plany. Bo dziecko zmarło już po trzech tygodniach, a co gorsza, cztery dni później w wyniku komplikacji poporodowych zmarła też Jadwiga. Dziewczyny pochowano prawdopodobnie razem w katedrze wawelskiej i podczas pogrzebu można było zauważyć kolejny dowód na skromność naszej dzisiejszej bohaterki, bo klejnoty grobowe, z którymi tradycyjnie chowano władców, były zrobione z drewna i skóry. Jadźka nie pozwoliłaby sobie na marnowanie kosztowności w taki sposób. Jej kult wcale się nie zmniejszał, zaczął dość intensywnie rosnąć i pojawiła się szansa na szybkie wyniesienie na ołtarze, ale tak jakoś wyszło, że hajs ten przeznaczono na wojnę. Co więcej, nasza Jadwiga pewnie nie miałaby nic przeciwko, a wyniesienie na ołtarze i tak się doczekała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Mam nadzieję, że udało nam się dziś obalić ten stereotyp, że Jadwiga była tylko cichą myszką u boku Jagiełły. Absolutnie nieprawda, bo nasz wyrachowany król w spódnicy był świetnym politykiem, który jak było trzeba potrafił też złapać za miecz, ale chciałbym tutaj podkreślić Szczególnie mocno jedną kwestię, bo przecież nie była Polką, a mimo to wzięła się za rządzenie Polakami, czyli za wywiązanie się z przyjętego obowiązku w sposób naprawdę pełen poświęcenia i pasji. I mimo że żyła krótko, to wywiązała się z tego zadania lepiej niż wielu innych rodowitych Polaków rządzących naszym krajem. A jeśli zastanawialiście się, jakby to było znaleźć się na jej miejscu, to mam dla was świetną wiadomość, bo nasza Jadźka jest bohaterką dodatku do Cywilizacji sześć. Kierując jej poczynaniami możecie poprowadzić polską cywilizację przez wieki i zrobić z niej taką potęgę, o jakiej nie śniło się nawet Jadwidze.
Chcesz wreszcie coś zapamiętać z historii? Daj nam suba! Wpisz swój adres e-mail. Potwierdź subskrypcję, a my damy ci znać o nowych odcinkach.